Wszystkim dzisiaj nagramy Brookhaven dwadzieścia cztery godziny na jakiś kolor, to zaczynamy. Myślę, że na zielono będzie spoczko. Dobra. Okej, buźkę niech będzie ta. I zielony, jakiś strój. Może ten. Może będzie coś lepszego. Pliska. Bo ten nie jest taki do końca zielony. Hmm. O! Jest subcio. Teraz włosy zielone, chyba że wezmę te. Nie. Wezmę może to. Nie, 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 nie. Te i pomaluję na zielono. To będzie spoko. Okej. I zielony. Dobra. A myślę, że jak zostawicie piętnaście łapek w górę, to nagram następny odcinek dwadzieścia cztery godziny na jakiś kolor. Dobra, teraz samochód jakiś zielony. Super by było chyba, że wezmę rower i pomaluję go na zielono. O, tak będzie spoko. Dobra. Teraz domek. Musi być jakiś domek. Jaki tu by domek wybrać? Może ten nowy, jeżeli jest jakiś. Hmm. Ten, nie, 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 nie. O, ten. Ten domek. Dobra. Zamknę go i pomaluję na zielono. Hmm. Tak dużo zielonego nie jest, ale ważne, że jest. Dobra, zamknę mój domek i napiszę tu zielony. Zielony. Gdzie jest? Y, dobra, tu jest. Zielony nie działa. Hmm. Green. Czy jak jest zielony po angielsku? Green? Ej, nie wiem, czy Grinch. Ej, <laughs> poważnie nie wiem, więc zrobię tak, może jakąś buźkę zieloną. Mm. To jest zielona, no ale nie tą. O, może tego kosmitę.
O nie, tu wyszedł biały. Łe tam. No to może zwierzę? O to. No dobra, <laughs> niech będzie to. I teraz pójdziemy do sklepu po coś zielonego. Mam nadzieję, że będzie coś zielonego. Może będzie ogórek. Może będzie. Fajnie by było. Okej. A, może tutaj te panie. E, chcę coś zielonego. Chyba nie ma. No to pójdę do sklepu. Dobra. Jest coś zielonego, pliska. Jest zielone jabłko, jakie mam dzisiaj szczęście. Może więcej zielonego. Halo. Nie ma. Trudno. Dobra. Yy. I co jest jeszcze tu jakaś atrakcja zielona? Hmm, hmm, hmm. Ej, zapomniałam tam zapłacić. O nie, wracam się. Ej, o dobra. Idę zapłacić, sorki. O tutaj, o. Dobra. Zjem jabłuszko. Mm. Dobra. Dobra, czy ma pani zielone jabłko? Dobra, tu mam jabłko, ale ciekawe, czy ma pani zielone jabłko. Zaraz jej wyślę minkę ze zielonym jabłkiem. Chcę zielone jabłko. Zapraszam na do... Do... Co ona napisała? Zapraszam darmowe ciastka i na lody. O, zielone lody. Napiszę jej. Po proszę zielonego loda. Ej, halo. Poproszę zielonego loda.
Proszę, ma pani. Okej, jest taki. O, dobra. Mm. Zapłacę jej. Ma pani pieniądze. O. Dziękuję, do widzenia. Mmm, jaki dobry. Limonkowy czy jabłko zielone? Nie wiem. A teraz może chwilka. Ej, tutaj przecież można cały dom na ten, jak to się nazywa? Na zielono, tak. Ale jeszcze jakąś czapkę sobie ogarnę. Czapencję. Oczywiście zieloną, bo przecież nie różową, ani nie fioletową. Może tą? Nie, nie, nie. Tej podziękuję. To może nie. O. I tego nie, to jest czarne. O, to. Dobra. Oki. A, wezmę swój samochód. Samochód. Samochód, rower, nie samochód. Dobra. Okej. Zjem jeszcze loda. O, pogram w jakąś grę. Jest zielona maszyna. Jest. Halo, można w nią pograć? Ja chcę w to pograć. Nie da się. Szkoda. Dobra. Zobaczmy, co jest jeszcze w Brookhaven. Może dodali coś nowego? Zaraz się tego dowiemy. Nie, szkoda. No dobra, no trudno. Okej. No jest niebieska woda, no ale to jest niebieskie. Czemu nie ma nic tu zielonego? O, jest trawa. Hmm. Szkoda. Hmm, co tu może... Balon? Yy, to usunę pieniądze, a wezmę balon. O, jest zielony. Subcio. A można wysoko skakać? Nie. Jest tak jak jest.
Potańczymy. A nie, nie to, nie to, nie to. Tańczę z balonem. No dobra, kochani, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Zostawcie piętnaście łapek w górę i nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału i dzwonić dzwoneczkiem. No to pa!